Nie.
No to kliknij tab i masz yy, yy, wytworzenie młotek, no.
Hammer. Dobra, robi się, robi się. <clears throat> Ty słyszysz to?
Co?
Jakieś kurwy tu chodzą. Chuja się robi, rozpierdalam to.
No to rozjeb z łapy. Jest.
Drewno.
Dobra, chodź teraz, rozpal sobie pochodnie.
Ała!
Yy, rozpal sobie pochodnie. Ja, ja zabieram to.
Ty masz jakieś... Ej, czekaj, nie za... Nie, bo mięso bym usmażył.
Chodź, zaraz uspalimy ognisko, chodź. Za mną. Tylko czekaj, muszę, muszę ustawić, gdzie to jest ta chata, kurwa moja. A pięć K jest w chacie.
Czekaj.
Dave jest, Dave jest w chacie.
Czekaj. Jestem zamknięty w chacie od dwóch, od, od dwóch dni.
Ale na, na co? Na, na F trzynaście?
Chodź.
Na F trzynaście? Gdzie ty jesteś?
Nie. E, e, gdzie, e, gdzie ty jesteś, kurwa?
No co ty robisz? Tu jestem, za tobą!
To chodź za mną, chodź za mną.
Ej, co to są za dźwięki?
Okej.
Nie ma żadnych dźwięków.
<laughs> Kurwa! Co tu się dzieje, ej?
Nie ma żadnych dźwięków.
Jak? Jakieś krzyki, kurwa.
Jeszcze zakończysz.
Kanibale.